Odwiedziliśmy klub osiedlowy działający na terenie Spółdzielni Mieszkaniowo-Budowlanej Osiedle Kabaty.
Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w siedzibie klubu znajdującego się na terenie Kabat. Placówka, jak Państwo widzicie, umieszczona jest, usytuowana w podpiwniczeniu, ale śpiewali, że tu na razie jest klepisko i gdzieś tam powstanie San Francisco, można byłoby przypisać tejże placówce. Podpiwniczenie, które zostało pięknie zmodernizowane, zabudowane, jak Państwo widzicie, w drewnie, przykryta cała arteria zasilająca, cieplna, wodociągowa, także wykorzystaliśmy pomieszczenia do, można powiedzieć, do maksimum. Spotkała mnie ta przyjemność i ten zaszczyt, że działam w tej placówce od 95 roku, jeszcze byłego wieku, także <laughs> można powiedzieć, że niebawem w grudniu będzie to 19 lat tegoż roku. Oczywiście były trudności na samym początku, gołe ściany, młodzież trudna. Państwo orientujecie się, że wtedy modne było takie powiedzenie blokersi. Rzeczywiście ta młodzież, która przebywała generalnie na podwórku, jakoś się tam kojarzyła przy motorach, motorowerach, nie mieli żadnej alternatywy właściwie zaistnienia. I tu nagle otworzyły się dla nich podwoje. Zaproponowałem, ponieważ ukończyłem wcześniej jeszcze, ponieważ mam już te swoje lata, studium kulturalno-oświatowe, jak również jestem absolwentem Akademii Muzycznej o specjalności wokalno-aktorskiej. Zaproponowałem im przez właśnie muzykę, przez sport, no jakiś wspólny język żeśmy znaleźli, wspólny język, dzięki któremu postanowiliśmy wyjść na tą prostą. Jednak warunkiem do zaistnienia, do zaproponowania czegoś jest baza, czyli pomieszczenie. My mieliśmy tę bazę skromną, tak jak Państwo widzicie, ale stanęliśmy na wysokości zadania. Przez integrację mieszkańców starszej generacji, przez integrację z młodzieżą, przez integrację z dziećmi, no ta placówka zaistniała na mapie Ursynowa. Jesteśmy tym małym oczkiem, ale jednak widocznym. W dniu dzisiejszym mamy piątek, odbywają się zajęcia plastyczne dla grupy seniorów, czyli tak zwanej grupy 50+. Grupa, która już działa od kilku lat. Przy wspaniałej instruktorce, z której nie tylko jestem ja zadowolony, ale również uczestnicy tychże zajęć. Pani Małgorzata Leczycka spełnia wszelkie wymogi, jakie stoją przed nią, zaspokaja naszych seniorów swoim intelektem, swoimi możliwościami, swoimi umiejętnościami.
Co tutaj robię? Bawię się i wszyscy Państwo, którzy tu przychodzą, mam nadzieję, że również dobrze się bawią. Te zajęcia są tak pomyślane dla ludzi, którzy jeżeli są w domu i mają ochotę Popróbować rysować, ale się boją, nie wiedzą jak zacząć, więc jak tutaj przychodzą, to dostają i motywację, i inspirację, i dobrą radę, i jest przyjemne, fajne towarzystwo, także myślę, że to są fajne zajęcia bardzo. Bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy tutaj robimy, także no, dowodem jest wystawa. Wydaje mi się, że była udana, bo to był dorobek jak gdyby kilku lat pracy i specjalnie wybieraliśmy prace takie różnorodne, także każda była zupełnie o innej tematyce, bo bardzo dużo różnych tematów omawiamy. Także no, wydaje mi się, że zajęcia są przydatne i przyjemne i fajne. Pierwotnie była grupa 14-osobowa, ale trochę się wykruszyło. Jeden pan umarł, jedna pani jest chora, czeka na operację, jedna teraz pani aktualnie jest w sanatorium. Ale tak około 10 osób przychodzi. Jest zawsze taki stały trzon. Tak. Czasami się niektórzy państwo spóźniają, chorują, ale solidna firma zawsze jak ktoś na przykład nie może przyjść, to dzwoni albo przychodzi i mówi, niestety nie mogę dzisiaj przyjść, bo mam bilety do teatru. To jest mi bardzo przyjemnie, że ktoś tak przychodzi i specjalnie mi o tym mówi.
Mieszkam na Ursynowie, na Wańkowicza. Od początku, jak tutaj Ursynów ten nowy się dobudował. Ja tutaj uczęszczam ponad 4 lata. Jestem chyba jedną z tych, które najdłużej, bo ci, którzy wcześniej, to już odeszli. Kierunki to są różne. Narzuca nam pani tu nasza pani profesor. Daje do myślenia, przynosi podręczniki różne ciekawe albumy, z których jeśli jakiś sentyment mamy do danego obrazu, staramy się go właśnie wybrać, nakreślić i każdy jest indywidualnością. Tu nie ma tak, że wszyscy rysujemy jeden schemat. Nasze prace to jest wszystko indywidualność. Każda ma w swojej teczce, czy też kilka teczek mamy, różne formy i jak również materiały. Jest to pastela. Przede wszystkim początek to był ołówek, prawda, światło cień. Później akwarelka. No, olej to ostatnio. Bawimy się olejem. Tempera, głównie tempera. Jest wspaniale, mamy dobrego kierownika, <laughs> który dba o nas, troszczy się i to jest właśnie najważniejsze. Zmienia nam wykładowców, ale to z pożytkiem dla nas.
Z dumą i radością mogę powiedzieć, że współpraca na zasadzie, powiedzmy, takiej współorganizacji z urzędem ursynowskim, czyli z ratuszem, układa się bardzo pomyślnie. Jak wspomniałem wcześniej, nosi to miano tak zwanej współorganizacji. Oczywiście opiera się to na finansach. Spółdzielnia w ramach swoich proponuje uczestnikom zajęć pomieszczenie wraz z mediami, zakup materiałów plastycznych, w tym przypadku plastycznych, a natomiast urząd wspiera nas również finansowo w formie na przykład honorariów dla instruktorów.
Instruktorzy są, że tak powiem, pozyskiwani z konkursu, gdzie wspólnie, to znaczy również biorą uczestnicy zajęć w jakiejś, powiedzmy, rekrutacji tych instruktorów, wspólnie czytając ich oferty, ich CV. Można powiedzieć, że życie wrze, można powiedzieć, na co dzień tutaj. W poniedziałki mamy zajęcia muzyczne, które to ja właśnie prowadzę z dziećmi, nauka gry na gitarze, podstawy śpiewu. Następnie we wtorki plastyka dla dzieci, grupy młodszej oraz zajęcia skrablowe, skrable terapeutyczne, które to ostatnio mają bardzo duże wzięcie, jeśli chodzi o formę edukacyjną. W środę mamy klub seniora, spotkania seniorów, spotkania tematyczne, spotkania z ciekawymi ludźmi. Są tematy, które poruszane są z zakresu polityki, z zakresu kultury. Można powiedzieć tematy nurtujące, tematy dnia codziennego. W czwartki mamy następną grupę, grupę dzieci starszych. No i w piątki, tak jak dzisiaj, grupa seniorów, z którą są prowadzone zajęcia plastyczne. Poza tym klub ma również swoje działania, że tak powiem, współpracy. Współpracujemy z placówkami większymi, o większych możliwościach. Przecież wiemy, że na terenie Ursynowa istnieje Dom Sztuki, Dom Kultury Stokłosy, Dom Kultury Imielin. Z racji, jak ja to mówię, tak zwanej bazy, mamy możliwość jakiejś wspólnej integracji z seniorami, czy nawet z młodzieżą innych placówek o większym profilu, o większych możliwościach działania.
Klub zaprasza do udziału w zajęciach, tu można pożytecznie spędzić wolny czas.